Siema ludziska, z tej strony Szogo, mam dobre wiadomości, twórcy Paydaya trójki przestali w końcu wymyślać koło na nowo i ta gra w końcu wygląda tak, jak powinna wyglądać e, dwa lata temu. E, mianowicie przypomina już coraz bardziej Paydaya dwójeczkę, czyli grę, za którą pokochaliśmy po prostu tę serię. E, teraz e, wróciły skille w starym, dobrym stylu, jak w Paydayu dwójce, widzicie z góry na dół. E, mamy kategorię jak w Paydayu dwójce. E, do tego kamizelki w miarę też wróciły. E, mamy segment regeneracyjny, po prostu trzy regeneracje po chwili, jak nie obrywamy. Mamy Cryneta, wyobraźcie sobie, też wrócił już jakiś czas temu, e, którego tutaj nie było, miał go nie być, ale przywrócili. E, z upierdliwych rzeczy, które mnie wkurzały, no to czat głosowy działa w końcu jak trzeba, e, bo nie tylko, że go w końcu mamy, to dali pod przycisk, czyli e, wiecie, jak ja streamuję, no to ja muszę mieć pod przycisk, żeby nie wkurwiać osób, którymi gram. E, no jak widzicie, gra wróciła na właściwe tory, ale pamiętajcie, to jest <clears throat> Payday. To my jesteśmy tu okradani na D L C-kach i nie tylko. <laughs> No wiadomo, pół żartem, pół serio.